Hejlisku. Za chwilę usłyszysz fragment audiobajki, którą wraz z Julią przygotowaliśmy w zupełnie innym celu. Ale cel ten został zweryfikowany i powstała audiobajka cegiełka na rzecz naszych ukraińskich przyjaciół. Posłuchaj fragmentu, a jeśli ci się spodoba, dorzuć się do zrzutki organizowanej na pomoc Ukrainie i zdobądź pełną wersję. Wystarczy symboliczna kwota. Przygody Getka. Tekst Julia Liśkiewicz, czyta Mariusz Rzepka. Getek to wesoły chłopiec o wrażliwym sercu. Mierzy się z dziecięcymi trudnościami za pomocą Wyobraźni. Podróż do niezwykłości. Gedek przerzucał szybko strony ulubionej książki o samochodach. Jednak wcale nie patrzył na obrazki. Myślami wracał do ostatnich wydarzeń w przedszkolu. Mama właśnie skończyła zmywać naczynia, usiadła obok na kanapie i zaczęła mu się przyglądać. No, i jak ci minął dzień? Jaki jest ten wasz nowy kolega? Zagadnęła chłopca. No właśnie, nowy kolega Erik. Wszyscy w przedszkolu mówili tylko o nim i to wcale nie z sympatią. Gedek sam nie wiedział, co o nim myśleć. Wyglądał jakoś inaczej, czasem dziwnie się zachowywał, a w dodatku miał swoją własną panią w przedszkolu, która Często mu pomagała. Podobno ma jakiś zespół i to dlatego. Wszyscy koledzy narzekali, że oni muszą radzić sobie ze wszystkim sami i mają tylko jedną panią na całą grupę. Ale najbardziej niesprawiedliwe wydało im się to, że Eryk mógł zabierać na salę swoją własną zabawkę.